Kochamy teatr!
Mamo, mamo, patrz, ile śniegu napadało, pójdziemy ulepić bałwana. Proszę. Nie, kochanie, nie pójdziemy. No ale dlaczego? Bo byłyśmy wczoraj, skarbie.
No i co, że byłyśmy wczoraj?
Nie będziemy chodzić codziennie na dwór, bo ty chcesz lepić bałwana.
No, ale.
Nie, nie rób takiej smutnej minki, dobrze wiesz, że to na mnie nie działa.
No, ale ja chcę, mamo. Ja tak bardzo chcę, no proszę cię.
No i co? I jeszcze zacznie płakać. I tupnie nóżką. Mhm. I tak ci nic to nie da. A pamiętaj, że rozmawiałyśmy o tym, że wszystkiego nie możesz wymuszać płaczem, prawda?
No tak, ale ja tak bardzo chcę, no mamo, proszę. Proszę, proszę, proszę.
Gdzie ja tu skończyłam? O. Nie. Jeszcze kawałek taki. No dobrze. Zastanowię się nad tym. I może pójdziemy po obiedzie.
A nie możemy wcześniej?
Nie przeginaj, i tak już się zgodziłam.
Jej! Dziękuję, kocham cię.
Tak, tak, ja ciebie też.